Zanim do tej paczki przejdziemy, jeszcze chcę pokazać brzydką pogodę, która tutaj dominuje. Deszcz, za duży deszcz. I piękna już kwitnąca wiosna, te drzewa, ta mokra ulica i w ogóle to powietrze, które będzie wlatywać już w czasie tego unboxingu. Witajcie, tutaj Sonic Wariat i zapraszam Was na kolejny unboxing. Dzisiaj przyszło do mnie to coś ciekawego. To coś ciekawe, może jeszcze podwyższę troszeczkę statyw, żeby było lepiej widać, co prezentuję. I dzisiaj rozpakowujemy ten sprzęcik. Jest to taka mała darowizna od osoby, której dałem naprawić mojego Nintendo DS-a. Tak jest, jest to Finch 71 Finch. Także bardzo Cię pozdrawiam, Marcin. Dzisiaj zobaczycie coś, czego byście się nie spodziewali, ponieważ jest to bardzo ciekawy sprzęt i sami będziecie w szoku. Już mamy tutaj kappę, logo kappy. Dobre buty widzę. Dobre buty widzę nosisz, Marcin. <laughs> To nie są buty. Chyba że tu będą ziemniaki, ale nie wiem. <laughs> Nie no, żartuję sobie. Bo słyszałem taką historię, że ktoś zamówił sobie telefon, a okazało się, że dostał cegłę czy ziemniaki. Nie wiem. <laughs> Coś takiego. Coś takiego śmiesznego było. Ja byłem w szoku, że poinformowałeś mnie, że to dla mnie zrobiłeś. Tak po prostu bezinteresownie. Made in Vietnam. No ładnie. Szkoda mi tych Azjatów, którzy męczą się za miskę ryżu i gówno z tego mają. I tak dzień w dzień mają pracę. Monotonną jak cholera. Trochę współczuję. Tego się nie dziwię, że do Polski przyjeżdżają potem. No dobra, myślę, że jest chyba otwarte. Chyba nie. Chyba właśnie nie. To jest sprzęt, który bardzo lubię, bardzo sobie go cenię. Przede wszystkim jest on dosyć blisko, blisko mojego serca, ponieważ Jest to bardzo fajny zestaw. A to co to? Ciekawa koperta, zastanawiam się. Patrzcie, ile rozmiarów jest. Uuu. <laughs> Nie no dobra, to nie jest nasza dzisiejsza sprawa. Muszę zobaczyć, co to jest. Chyba jesteście niepoważni. For real? Dobra, to później. Ja po prostu nie wierzę w to, co ja tu dostałem. Gazety. Gazety gazetami. Chyba widzicie już co nieco. Kabelek zawsze ważny jest. Kabelek to PlayStation. Już mówi samo za siebie, co dostałem. Widać. Kabelek standardowy od zasilania. Chyba nic więcej. No dobra. Nie jeść. Do not eat. To w ogóle jakaś naklejka jest? O, chyba tak. Teraz mnie nie zjecie. Jestem niezjadliwy. Dobra. Pudełeczko szczęścia. Pięknego, jakże super fajnego zadowolenia. Więc w zestawie dostałem kabelek audio-wideo i zasilania. Mały bałagan tylko posprzątamy. I naszym dzisiejszym gwoździem jest ten oto sprzęcik. Jest to Sony PlayStation. W całej okazałości. Tak, pierwszy PlayStation. Tak jest. Teraz z całą ostrożnością dla tego mojego ulubionego sprzętu musimy go zdobyć. Jestem naprawdę w szoku, że widzę go już na moich łamach. W dosyć, widzę, dobrym stanie. Zaraz się przekonamy jeszcze. Jest to jeden z tych pierwszych modeli. Jestem naprawdę zdziwiony, bo zawsze tak zdobywałem te modele, zawsze późniejsze.
A co się okazuje? Nie zawsze jednak jest tak i dostaję czasem premierowe. O, widzicie? To jest właśnie to premierowe, ale zaraz do niego przejdziemy. Waży troszeczkę, nie powiem. Co jest odróżniającego od tego modelu i tych nowszych PlayStation? Przede wszystkim napisy są. Że najpierw były napisy na przyciskach od PlayStation, tutaj Power i Reset. Nie, potem już były takie znaczki, że tu się otwierało klapkę do płyt CD, zasilanie i resetowanie. Natomiast czego nie ma, to nie ma chyba tego wejścia. Tu jest chyba nawet jakiś RFUDC out, nie wiem co to jest, serial wejścia, wejścia, wyjścia, czyli jakiś dodatkowy i paralel, czyli jakiś dodatkowy. Wiem tyle, ach, czekajcie. Wiem tyle, że to wejście przydaje się do Action Replay, czy do Game Sharka, czyli do cheatowania. I to jest bardzo fajny ekstras. Dobra, zobaczmy, co tu pisze. Zróbmy ujęcie na nalepkę znamionową. Widać, że tutaj naprawdę wersja premierowa. Gąbeczki, widzę, są już troszeczkę inne. To są bardziej takie włókniane, czy coś w tym stylu. Wejścia na karty pamięci i napady. Tak jak wiemy doskonale. I ten fajny wygląd. Prostokąt i kółeczko. Czekajcie. I tutaj jest otwarcie. Dowiedziałem się, właśnie Finch mi powiedział, że laser w tej konsoli był po prostu zjechany i postanowiłeś go wyremontować. Co widać, bo soczewka laseru jest naprawdę, naprawdę czysta, więc jest dobrze. No i co? Tak się prezentuje pierwsze PlayStation. Bardzo ładnie, jeszcze to logo w ogóle fajnie wygląda. O. Mówi samo za siebie. I tak, co ja dostałem? Bo dostałem kilka fajnych małych rzeczy. No oczywiście bez przesady, ponieważ jest tutaj jedna ciekawa gra, której byście się za Chiny nie spodziewali także. Ja tym bardziej. Ja zostałem po prostu mile zaskoczony. I cóż, otwieramy. Może ręcznie to już zrobimy.
Słuchajcie, moi drodzy. Teraz spokojnie usiądźcie. Widzicie już Tomb Raider, tylko ciekawe jaka część. Chyba dwójka, tak mi się zdaje. No nie za umiejętne otwarcie. Tak, to jest Tomb Raider dwójeczka. Wersja premierowa i troszeczkę już poharatana, jak widzicie. Tak jest. 6 funtów to kosztowało, a mnie to kosztowało nic. Tak wygląda pudełeczko. Te naklejki niektóre szpecą, ale no okej. Co ciekawe, zamówiłem chyba trójkę na PlayStation także. To mi przeszkadza, nie wiem co tu jest. Chyba jakiś kod kreskowy pewnie. Tym się już później zajmę. Tak to będzie wyglądać na półeczce. Zobaczmy, co w środku się znajduje. Ojej, no znamy to. Znamy te zawiasy. To jest oczywiste. O, i słuchajcie, mamy jeszcze jedną grę. Jest to Medal of Honor Underground, czyli ten jeden z pierwszych. Co? Pewnie kupiłeś to, Finch, jakiś czas temu. 2009, no ładnie. Zobaczmy stan płyty najpierw tego Medal of Honor. Płyta jest troszeczkę porysowana, ale może działać. Gra jest z roku 2000, jak widzicie. Więc jest o czym mówić. Czekam na Marble Madness na NES-a, bo jeszcze nie przybyło do mnie. I czekam także na tak. Na Ninja, na Master System, którego wygrałem za złotówkę. Naprawdę za złotówkę. To jest naprawdę miłe zaskoczenie. I czekam jeszcze na właśnie tego Tomb Raidera, tylko nie wiem, która część to była. Aha. Instrukcja troszeczkę, troszeczkę pognieciona, ale nie ma tragedii. Jest bardzo dobrze. I zobaczmy stan płytki. Naprawdę lubię takie płyty z fajnymi grafikami. Tomb Raider 2. Muszę to sam zobaczyć. No powiem wam, płyta jest w stanie świetnym. Nawet widać mnie tam pięknie. Naprawdę jestem w szoku. Finch, Marcinie drogi, bardzo ci dziękuję za tą niespodzianeczkę.
Napisałem ci osobiście, że zapytałem się nawet ciebie, jak mógłbym się tobie odwdzięczyć. Powiedziałeś, żeby robić po prostu fajne materiały. I taki oto materiał właśnie robię w tej chwili. Ach, czyli w ten sposób, że po prostu nie ma okładki, ale jako taką właśnie instrukcja pełni rolę okładki. No, nie ma sprawy. To jeszcze mogę naprawdę pogodzić. Naprawdę nie mam zarzutów o to. Gra wykorzystuje jeden bloczek, więc bardzo fajnie. Super. Oficjalnie już powiem wam tak, do PS1 będę wykorzystywał pady tylko do PS1. Mam jeden taki przy sobie od PSOne'a, ale się przyda. I zobaczmy jeszcze na chwilę, jak to się prezentuje z kartą pamięci. Muszę ją tylko tutaj wziąć. Właściwie to mam dwie karty pamięci, jak wiecie doskonale. Jak wiecie doskonale, mam dwie karty pamięci, więc zobaczymy, jak to się komponuje w tym zestawie. Całkiem fajnie. Zresztą widzicie po kolorach, że ten jest taki bardziej jaśniejszy, a ten jest bardziej taki szaraczkowaty. Może to jest ze względu na to, że to po prostu wersja japońska była troszeczkę taka jaśniejsza tych kart pamięci, a może nawet i samej konsoli. Nie wiem. Ale takie odnoszę wrażenie, że tak to może być. No i cóż, moi kochani, myślę, że jeszcze dzisiaj udałoby mi się podłączyć tą konsolę pod komputer, pokazać wam gameplay z tych dwóch gier, znaczy gameplay, no teścik, zobaczyć, jak napęd sobie radzi, ale najpierw bym uruchomił menu, bo ja bym chciał zobaczyć, jak ono wygląda na tym pierwszym, ale mi się wydaje, że to jest po prostu takie proste menu, które widziałem na internecie, że są po prostu dwie opcje, CD audio, czy coś w tym rodzaju i menedżer karty pamięci. Bo więcej jak na przykład zegar czy jakieś inne ustawienia, tego nie uświadczymy niestety. To konsola jeszcze jest bez zegarka, bez żadnych takich bajerów. Sega Saturn za to miał coś takiego. I można było się bawić. O, tutaj jakieś kropeczki, ale to nie przeszkadza, jest to model premierowy, bardzo ładny stan, naprawdę. Aż zdziwić się, że powiem jeszcze taką małą informację. Marcin zakupił 4 konsole PlayStation, były to dwie PS2 i dwa szaraczki. I co ciekawe, wszystkie chodziły za 120 zł, więc 120 zł jak na 4 konsole w cenie nowej gry, powiedzmy na komputer, całkiem nieźle. 4 konsole, w tym, że jeszcze Finch naprawdę dobrze operuje naprawą sprzętu. Dalej niestety będziemy musieli poczekać na naprawę DS-a, ponieważ jest to trochę skomplikowane, jest trochę problemów z tym. No ale mam nadzieję, że nie tylko na tym będzie nasza w ogóle współpraca i kontakt się opierał, tylko po prostu na czystym wymianie, na czystej wymianie słowa. Bo o to chodzi głównie, tak?
No i cóż, dobra. Warto ten bałagan posprzątać, bo zaraz przygotuję was na przetestowanie sprzętu. Jestem bardzo podekscytowany. I zaraz zobaczymy. Tutaj włos był w obiektywie. I zaraz zobaczymy, jak ten sprzęcik będzie śmigać. Mimo że ma on 20 lat, mimo że go bardzo lubię, bo to jest rocznikowo właśnie taki sam sprzęt jak ja, dosłownie. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Szczególnie, że no, powiem szczerze, chciałem mieć zawsze PS1, czyli tą odchudzoną wersję, bo mi się naprawdę bardzo podoba. No ale jak mam szaraczka, to czemu nie? Jaki to problem posiadać taki fajny sprzęcik? No. Mogę go tak obracać w każdą stronę. I tak mi się podoba. Dobrze, więc ja kończę w ten sposób i zapraszam Was na test konsoli, gdzie już zobaczymy, jak gry mniej więcej śmigają. Wezmę przy sobie jeszcze jedną z moich pozostałych gier. Włączę Ridge Racera. Zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. I pozostałe dwie gry, które przetestuję teraz, bo warto. Trzymajcie się i do następnego.